Cześć. Dzień dobry, witam Cię, drogi internauto. Dziękuję, cieszę się, że zajrzałeś, zaciekawiłeś się moim portalem Patreona. Chciałbym powiedzieć parę słów o sobie i przedstawić moją, mój profil jako, jako twórcy internetowego. Z wykształcenia jestem przyrodnikiem i filozofem. Dotychczas pracowałem głównie na uczelniach wyższych. Mm. I jestem również um, osobą, która jest chora. Jestem trzeźwiejącym alkoholikiem, jak również choruję na depresję. I a, inicjacja tego portalu jakby ma właśnie taką funkcję rozpoczęcia, taki element rozpoczęcia nowego życia właśnie, zdrowienia i po przebytym takim no, siermiężnym kryzysie egzystencjalnym, niedawnym, właśnie no, taką funkcję terapeutyczną i chęć po prostu zrewidowania tego, co, co jest wartościowe w życiu, co chciałbym robić. Mm. Że, go, że po prostu nie warto iść na kompromisy pewne i, i z samym sobą przede wszystkim. I no, jakoś efektem tego jest właśnie ta próba kierowania się ku takiemu światu, którego wcześniej nie znałem, to znaczy nigdy nie upubliczniłem swojego wizerunku w takim sensie jakiegoś właśnie jakiejś działalności na internecie takiej publicznej. I więc to jest dla mnie też takie nowe uniwersum. Jestem bardzo podekscytowany i e, no, nabuzowany, że tak powiem, tym pomysłem intensywnie. Teraz właśnie to przygotowu- przygotowuję i, i pełen nadziei, że to będzie wychodzić. Właśnie e, chciałem powiedzieć, czym się chciałbym dzielić tutaj. E, więc no właśnie podczas tego kryzysu, którego, o którym wspomniałem, zacząłem pisać wiersze i też e, niedawno się z, zainteresowałem, żeby powrócić do, do, do szkicowania, bo jako dziecko to robiłem, chodziłem na jakieś takie zajęcia i, i teraz do tego próbuję powrócić.
Też właśnie w trakcie, czy pod koniec tego kryzysu zapragnąłem yy, napisać jakąś powieść, po prostu coś swojego bardzo osobistego, co nie byłoby po prostu jakąś pracą akademicką, taką jak się pisze, powiedzmy, książki, jako właśnie filozof na przykład. Rozpocząłem pisać tą powieść i chciałbym właśnie też się dzielić tym z wami i z tobą i być może również w jakiejś takiej współpracy włączać cię w tą, w ten plot tej powieści, jakby twoje przemyślenia, twoje odczucie. Mm. Chciałbym też, czy rob-, hmm. Chciałbym, już właśnie zrobiłem pierwszy inauguracyjny odcinek podcastu do filozofii nauki. Też właśnie nigdy w życiu nie robiłem takiego przedsięwzięcia, żeby po prostu e, puszczać jakieś odcinki po prostu gdzieś publicznie. Cieszę się z tego, że to jest też kolejna rzecz dla mnie nowa, nowe doświadczenie, bardzo pożyteczne, tak myślę. Mogę się podzielić swoim doświadczeniem, swoją wiedzą w tym temacie. I um, chciałbym również robić taki podcast, czy może to raczej nie podcast, bo to jest rzecz, której nie chciałbym publikować. Może kiedyś y, jakieś tam, powiedzmy, rzeczy, które nie byłyby takie zbyt osobiste, bo jednak trzeba zachować pewną zdrową taką właśnie intymność, powiedzmy swoją emocjonalną, intelektualną, a nie wszystko jakby uzewnętrzniać światu. I ale właśnie chciałbym takie coś nagrywać dla was, jakby tak, jakby w tym wąskim gronie naszym. Raz w miesiącu też takie jakby nagrania na temat właśnie tych kryzysów. I um, chciałbym w nich opowiadać, opowiedzieć trochę o swoich własnych, które powiedzmy kilka ich było w życiu, podzielić się tym szczerze, jak i również y, gdzieś tam wplatać w międzyczasie y, takie spotkania z osobami różnymi, które, które znam, które właśnie różnego rodzaju też, czy choroby właśnie, czy kryzysy te właśnie psychiczne też przechodzą albo przeszły, które też by zechciały się podzielić tym z wami. Także mniej więcej tak się zarysowuje moja tutaj no, idea tego mojego twórczego nowego życia.
Ze współpracy z wami. I teraz takie rzeczy techniczne. Yy, chciałem to powiedzieć, że zamieściłem właśnie tutaj mm, w tych pierwszych postach yy, no właśnie ten inauguracyjny odcinek yy, podcastu Filozofii Nauki i fragment, yy, początek właściwie tego maszynopisu mojego, tej powieści. A, a jeżeli chodzi o jeszcze wiersze, które też założyłem stronkę też dość właśnie niedawno, na świeżo, w której umieszczam wiersze wybrane. I także też link do tego, do tej stronki jest też w tym moim bio, w tym opisie tutaj. Także też zapraszam do zapoznania się i no zamierzam właśnie dalej kontynuować to pisanie wierszy też i dzielenie się z wami nimi. Również z tymi, które w ogóle jakby może nigdy tam nie będę nigdzie wrzucał. Ale no warto i tak się podzielić z kimś, żeby nie marnować tego, yy, co się z siebie jakby wypuszcza i nawet się krytycznie o tym myśli, ale może się okazać, że akurat do kogoś, jednej osoby coś wyjątkowo akurat zagra w jej sercu. Prawda? Także nie wiem, czy jeszcze coś powinienem powiedzieć z rzeczy technicznych. Chyba nie. Cieszę się, że, że mnie wysłuchaliście, wysłuchałeś, wysłuchałaś. I zapraszam na, na tą przygodę razem ze mną. Jeżeli masz ochotę, to, to proszę, zapoznaj się ze szczegółami, z moimi materiałami dotychczas, które właśnie udostępniłem i byłoby mi super miło właśnie no, dalej ci je udostępniać, chociaż i tak część z nich no, prędzej czy później tam w internecie się znajdzie, ale jeszcze właśnie fajny jest ten aspekt, żeby można to było robić we współpracy właśnie z tobą choćby. Dzięki i może do zobaczenia. Cześć.